Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Posłannik Margonem. I zajmiemy się teraz misją eventową. Także teleportujemy się za pomocą Drakuli Wladimira i udajemy się tutaj do naszej cioci, czarownicy Gracella Puff. Dobra, jak widzicie, widnieje na nią pytajnik, czyli coś możemy tutaj zagrać. Chodź do cioci kochanieńki, ciocia cię uściska, mój ty mój, a jakie policzki rumiane. Jednak jeśli chcesz być tak pięknie zbudowana jak ciocia i poruszać się z taką gracją, to mam kilka eliksirów dla ciebie za oczywiście smocze łzy. Działanie gwarantowane, jakem Gracella Puff. Tylko nie rozmawiaj z tym starym pudem, z Gryzeldą, to szarlatanka i magia skończyła się razem z jej trądzikiem. I teremolere, takie tam pytania. Oczywiście bierzemy drugą opcję. Ja wiem, że wiedźmy lubią wszystko, co pulchne. Znam te wszystkie bajki. <clears throat> No i a właśnie, słuchaj, mam taką chatkę w lesie. Może chciałbyś ją odwiedzić? My oczywiście odwiedzamy. Chcielibyśmy oczywiście odwiedzić. Ale nie jest z piernika, tylko z masła. <clears throat> Aha, troszkę my wybrali złą opcję, czyli jeszcze raz. Tak, z piernika, tak. Dlaczego akurat z masła? I tutaj właśnie mówi, że <clears throat> na Wojtusia z popielnika i skiereczka mruga, choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Była sobie baba Jaga, miała chatkę z masła, a w tej chatce same dziwy, psy, iskierka zgasła. No dobra, no i teraz pytam się, co z tą chatką nie tak. Bo widzisz, rodzice to już tak jak te dzieci rozwydrzyli, że masło to żadne cudo dla nich. No cóż, idzie nowe, tak, właśnie, więc ciocia też chciałaby pójść z duchem czasu. Chce dodać do masła cukierki. Każde dziecko nigdy nie ma dość cukierków. I tu zaczyna się nasza misja. Tak. Widzisz, kilka osób w krainie jest mi dłużna, a nawet gdyby nie, to przecież nie odmówią wiedźmie, bo im jeszcze jakaś brodawka gdzieś wyskoczy, albo jeszcze coś gorszego. Hehehe. Dobra, na początek coś prostszego. Tu mamy taki wierszyk, za pomocą którego mamy znaleźć postać, która właśnie pasuje do tego wierszyka. Cały dzień historię gada, choć w krzyżu Goszczyka wojował nieraz święta prawda i nie wygląda na umrzyka. Oczywiście wiemy, o kogo chodzi. Jest to Niel w Ithan, także my już idziemy do Ithan. Tak.
Oczywiście nas wyrzuca tutaj w karka han, ale to jest dosłowna chwilka teleportem. Także bez problemu. Tak się nazywa ta hatka z masła. Tutaj mam właśnie, no, końcę praktycznie drugi quest już. Tylko mam chwilkę jeszcze poczekać na pana Dynię. No ale to za chwilkę to zrobię. Dobra. Chciałem się teleportować do Ithan. Jest i Niel. Tak, wiedźma przysyła mnie po cukierka, a która wiedźma, synku, się pyta? To oczywiście to jest Gracella. Tak, a Gracella takie cukierki naprawdę czynią cuda. Co ja bym zrobił bez niej? Oczywiście prosimy o jednego. Oczywiście nasz Niel chce nam powiedzieć historię, ale my na to nie mamy czasu. Mamy cukierka, także pora wrócić do Gracelli, no, cioci ukochanej. Mam też przygotowane łódka, to będzie wam potrzebne, żeby tą misję zrobić. Ale do tego punktu dojdziemy za chwilkę. Tak, teraz mówimy, jesteśmy z powrotem. Mam cukierek od Niela. No i teraz kolejna zagadka. Tam, gdzie słychać kilofów stuk, gospodarz to niemałe, polewki jego nie wylejesz na bruk, bo kryształ wisi upowały. To jest karczmarz Flac Werbin. Dlaczego tak? Ponieważ karczma nazywa się pod kryształem. Także to będzie tam. Aha. Troszkę się tu zagubiłem. Musimy podejść do łapki, żeby się steleportować. Do Ithan. Idealnie jesteśmy tutaj. Także nie mamy nad co szukać. O, przepraszam. To jest pod Wywerną. My musimy do Werbin się udać. Dobra. Oczywiście się teleportujemy do naszego Werbin. I już będziemy zaraz w karczmie. Pod fioletowym kryształem, jak widzicie, jest karczma. Oczywiście tu musimy kupić zupę cebulkową, żeby właśnie dał nam cukierka. Oczywiście my to kupimy. I teraz tak. Słyszałem, że mógłbym dostać od ciebie cukierka. Przykro mi, ale cukierków nie ma w mojej ofercie. Jesteś pewien? Przysyła mi wiedźma Gracella. A moja zupa cebulowa jest najlepsza. Niech ci pójdzie na zdrowie. Masz tu kopalnioka. Przysmak tutejszych górników. Jest prawie tak twardy jak kamień. Nie mam takiego cukierka jeszcze. I co? Bierzemy tego cukierka, mamy kopalnioka. Twardy jak skała i czarny jak węgiel. Odnieś go Gracelli. Dobra, także tam się udajemy teraz.
Tak, teleportuj się do Ithan. Quest nawet nie jest długi. Także za chwilkę zobaczycie. Aha, troszkę tu minąłem. Tak, oczywiście znowu nasz Wladimir pije od nas naszą krew. Oczywiście jesteśmy z powrotem, mamy cukierka od Flata. O, jak wspaniale, uwielbiam kopalnioki, dzięki nim nam takie wspaniałe szczerby. <laughs> Szczerby, daj go już, dobra. I co? Kolejna rymowanka, bardzo młoda ci ona i męża w armii ma. Wśród miasta łona, ciepłe szaliki tka. No dobra. Jedziemy. Akurat do Karka han. Nasza łapka nas tam wyrzuci. Tak, jesteśmy. To jest jej mąż, ten tutaj. Oczywiście tak. Tak, to jest właśnie ta Lenka. Lenka znajduje się w prawym górnym rogu. Co? W lewym górnym rogu, przepraszam za taką małą niedociągnięcie takie małe. Musimy dbać o szczegóły, albowiem one tworzą doskonałość. Jest i Lenka. Dobra. Wiedźma przysyła mnie do ciebie po cukierka. Ach tak, kupiłam kiedyś od wiedźmy trochę cukierków. Były to płaczliwe cukierki, ale jak dotąd nie miałem okazji ich użyć. Myślę, że mogłabym ci ustąpić jednego. Ale... Aha, ale chciałaby wiedzieć, jak mija dzień mojemu mężowi. Pójdziesz do niego i dowiesz się z tego. To chyba niewielka cena za takiego cukierka. Chyba nie. I oczywiście pytam się, gdzie znajdziemy tego męża, ale my już go znaleźli wcześniej, także idziemy do tego męża. Dobra. Mamy też zupę cebulową. Świetny przysmak, ale nie na teraz. Dobra. Mamy tutaj... Aha, to był ten strażnik. Przysyła mnie twoja żona, chciała się dowiedzieć, jaka jest atmosfera. No, oczywiście strażnik mówi, nie trudno zauważyć, że jestem w warcie, dlatego nie mogę za długo z tobą gadać, rozmawiać. Dzień upływa całkiem miło. Kapitan dzisiaj był w wyjątkowym dobrym humorze. Sami bogowie raczą wiedzieć dlaczego. Jest ciepło, więc nie przyszło mi wstać w deszczu i zamieci. Powtórz Lence, że niedługo będę w domu i żeby się nie martwiła. No to my czym prędzej idziemy do Lenki, bo tak sobie ją zdrobnię. Lenia, o, jeszcze bardziej. A co tam?
I już tutaj jest nasza Lenka. Lenora. Dobra. Wiem, co słychać od twojego męża. Twój mąż nie myśli o kotletach, a ja o kobietach. Głodnemu chleb na myśli. Dobra, mąż stoi na psiej wachcie. Też nie. Mąż stoi na warcie, a w oddziale panuje dobra atmosfera. Oczywiście dziękuję bardzo. Mamy cukieraska, płaczliwy cukierek. Lena nie miała okazji próbować działania tychże cukierków. Podobno po jego zjedzeniu dzieci przestają płakać. Odnieść go Gracelli. No to dobra, fajna sprawa. Tak, chciał się teleportować do Ithan. Dobra. I pan Wladimir nas zabierze do mapki eventowej. Jest i Gracella, tak. Jestem z powrotem. Mam płaczliwego cukierka. A tak, tak, to jeden z moich ulubionych. Jak ja kocham płaczące dzieci. Pokaż mi go. Oto i on. Oczywiście to jest kolejna rymowanka. Jego ten wysoki gmach, choć wiatru w polu nie siał, w żniwa trach, trach, by chłop co smarować miał. To nikogo nie chodzi jako młynarza Czakrzyka, chyba tak jakoś to brzmiało. Musimy się udać do Łan Zbóż. Także już tam idziemy. Dobra. Teleportujemy się, chciałem się teleportować do Tornek. Dobra, jesteśmy. I teraz, no na kawałeczek źle poszedłem, ale tędy też się da przejść. Dobra. Tu u samej góry jest właśnie młyn. Tam się udajemy teraz. O, jest tu parę już. Dobra. Przeklęty wiatr teraz, kiedy najwięcej roboty, to nie ma co poszedł skrzydłami młyna. No oczywiście mówiłem swoją kwestię. Wiedźma uważa, że będziesz miał dla mnie cukierka. Wiedźma, świeźma, mi tu dwie łopaty nie kręcą, ziarna w spichlerzu gnija, a ty mi tu głowę zatoczysz jakimi farmazonami. No ale my co my na to możemy pomóc? Oczywiście ty masz koszachty z wiedźmą, a nie ja. Załatw mi wiatr, a ja ci załatwię cukierka. No to proste. Sprawdźmy to, co pisze. Dowiedz się, czy wiedźma może pomóc młynarzowi. Szybki teleporcik do Ithan.
I pan Wladimir nas zabierze do wiedźmy Gracelli. Puf. Puf mi się kojarzy z Harry'ego Pottera. Nie wiem czego. Ale dobra. Jestem z powrotem. Odnalazłem młynarza, ale jest pewien kłopot. Kłopot? Ale jaki znowu kłopot, mój cukiereczku? Czyżby ten impertynent robił nam problemy? Można tak powiedzieć. Nie chce dać mi cukierka, ponieważ ma problemy z mieleniem ziarna i nie ma dla mnie czasu. Po prostu wiatr jest za słaby, nie może zemleć ziarna, które się tylko marnuje. Oczywiście ta kwestia. Uparty osioł z niego, bo byłoby mu do twarzy z takimi uszami. Słuchaj, przynieś mi dwie pary udek żaby, a coś na to poradzę. Oczywiście mamy tu przygotowane dwie żabie udka. Jak widzicie, to jest już opcja na zarabianie na dzisiaj, tylko sobie trochę wylotać takich żabich udek i wstawić na aukcji. Dobra. Jestem z powrotem, mam te łódka. Słuchaj uważnie, zanieś tę miksturę i młynarzowi każą posmarować nieopaty wiatraka. Dobra, zapamiętam, tylko daj mi już tę miksturę. Mamy tą miksturkę, tak wygląda. Żabie wiatry pomyślności. Dobra. Tak, tak. I teraz oczywiście do tornek. Stąd, o, ale się steleportowałem. Stąd na buta trzeba iść już do Łan Zbóż. Daleko nie jest. Dobra, jesteśmy już w łanach zbóż. Dałem mu tą miksturkę, niech sobie przesmaruję te łopaty i mamy cukiera i graj buczy. Dobra, jest mój nasz czakrzyk. Tak, mam coś dla ciebie. Tak? A co to takiego? Mam nadzieję, że to pomoże. Jasne, że pomoże. Dlaczego niby nie miałoby pomóc? Dobra, nie mędrkuj, tylko pokaż, co to jest. Trzymaj, daliśmy mu. Oczywiście zapach go poruszył. Dobra, mówi, żeby wrócił za chwilę, sobie przesmaruję opaty. Także widzimy się za chwilkę. I po dosłownie 5 minutach pytamy się, posmarowałeś już łopaty wiatraka? Tak, no i teraz wiatrak porządnie się kręci. Słyszysz, jak żarna pracują? To najpiękniejsza melodia dla moich uszu. Zdaje się, że jestem winien ci podziękowania. A ja mówię podziękowania i cukierka. Oczywiście mamy cukiera. I idziemy teraz do pani Gracelli Puff.
I tu już jest ostatni cukiereczek, który nam potrzebny. Ogólnie 4 cukierki nam są potrzebne. Dobra, jesteśmy. I już prawie jesteśmy przy naszym zakonie planu astralnego. Tak, oczywiście Ithan. Tak, nie krępuj się, pij do woli oczywiście, brachu. I idziemy do naszej Gracelki. Tak, jestem z powrotem. I co tam, mój cukiereczku? Mam dla ciebie kolejnego cukierka, ciociu. Świetnie, cukiereczku, co ja zrobiłabym bez ciebie? No, my oczywiście mówimy, że niewiele zrobi z tymi starymi cukierkami, ale ona mówi, że my jako wiecie, mamy te swoje sposoby. Także pomnożę sobie te cukierki. No to co, żegnamy się. On mówi, nie myśl, że ciocia jest taka niewdzięczna. Mam tu coś dla ciebie, a jeśli odwiedzisz mnie w lesie, to zostawię ci jakieś słodziutkie łódko lub rączkę. Dziękuję za nagrodę, a jak ciocię znajdę? A masz tu wizytówkę cioci. O, tak to wygląda nasza wizytóweczka. Mistrzyni czarownictwa i pendologii, ścieżka z okruszkami, straszne lasy koło Łysej Góry. Dostaliśmy również dyniowy koszyczek psu i ząbków. Przedmiot niezidentyfikowany. O dziwo wcale nie jest pełen szczerbiaków, mączniaków, cukierków na krzyż i innych płaczliwych słodkości. Spróbuj jednego i sprawdź, co tobie przypadło w udziale. Na razie sobie zostawię sobie to. I szczęka wampira. Ilość 1, maksimum 100 sztuk razem. Przedmiotu nie można przechodzić w depozycie. Ciekawe, co to jest. No nic. Także tak wygląda quest hatka w maśle, czy jak się to tak się to nazywało. Także dzięki i widzimy się w następnych questach.